Dojechaliśmy do ogrodu. Wczoraj dopiero wieczorem przyjechałem do Bajawy i tych informacji za dużo nie mam. No spóźniliśmy się na ceremonię.
Ya memang rencana ke sini, cuman
Tu jest kaplica Czesława Osieckiego, którą pobudował dwadzieścia lat temu.
Ah, apa?
Muszę przez tłumacza, bo w innym wypadku nie ma szans.
Muntah me.
Saya is the muntah. Muntah is like problem the here.
Ah, ya.
Aha, problem z, z, z
Yeah, and yeah,
Uh-uh.
stomach.
so much. Yeah.
I a when, when that?
Di, di, di mana?
What days?
Di, ah, hari Selasa malam.
Eh, kapan? Kapan? Oh, four four days ago.
Eh, buka, bukan, bukan.
Trzy, cztery dni temu.
Hari yang sakit pertama, maaf ya.
Huh.
Hari pertama itu Senin malam.
Oh ya, Senin. Sunday,
Selasa,
Yeah.
Sunday is the starting in the uh,
Nie, yeah.
mm, Selasa satu kali langsung muat ke rumah sakit.
ya sakit meninggal.
Rabu pagi jam delapan lima puluh dua selamat.
Oh yes, the oh yeah, it's the in the morning uh, in the morning um, Wednesday, Wednesday is the uh, in the in the hospital.
Wednesday, Wednesday. Wednesday, yeah. W Surabaya.
No, no, in in Riung,
Ruyung.
Tidak di baik.
Mbai, in Mbai, hospital in Mbai.
Tłumaczenie z człowiekiem jeszcze, który tak też dobrze angielskiego nie zna, to jest trudne, ale teraz już wszystko dokładnie wiem. Yy, wyjaśniłem. Zmarł dziesiątego kwietnia o ósmej dwadzieścia cztery rano w szpitalu w Mbeya, czterdzieści kilometrów stąd.
I tu pochowali go od razu.
Ah, tidak, tidak.
forty, forty pastor.
Y, y,
Jangan, jangan. Tidak banyak. Belasan.
Belasan ya.
Ya, mau dua puluh.
Yeah, maybe twenty, twenty pastor.
dua puluh, ya. dua puluh lebih omong saja begitu.
ceremonia odbyła się wczoraj.
dua puluhan.
Było ponad dwudziestu pięciu księży.
Seminaris.
Na ceremonii był generał przełożonych S W D. On mi już powiedział, że złoży swoje kości tu obok kaplicy. Jeszcze jak byłem poprzednim razem.
Jadi jelas selama hidup.
Zmienił w ogóle obywatelstwo w dziewięćdziesiątym roku na
Orang tua yang di sini nih.
Kami yang di
indonezyjskie, także by do Polski wjechać, musiał starać się zawsze o wizę. W pogrzebie było ponad pięćset osób, znajomych, przyjaciół. Teraz Ogrodem Miłosierdzia zarządza Weronika do czasu, kiedy generał zakonu werbistów nie przyśle innego misjonarza. Trudno mi jest dzisiaj to wszystko filmować i reakcjonować. Spóźniłem się o jeden dzień. Dobrze, że chociaż przybyłem tutaj. To dzieło ojca Osieckiego, kaplica. Około dwadzieścia lat temu ją wystawił. Jak skromnie żył i ojciec Czesław Osiecki, to można zobaczyć na moich filmach poprzednich. W tej skrzyneczce są relikwie świętej Faustyny Kowalskiej. Szał Czesława Osieckiego. Czesław Osiecki nie szedł z postępem, ze zmianami specjalnie, które Kościół wprowadza. Tradycji, trzymał się tradycji Kościoła. To założyciel zakonu werbistów. Jeden z werbistów świętych. Matka Boża nieustającej pomocy, wędrująca z ojcem Osieckim wszędzie. Obraz Chrystusa Miłosiernego, siostry Faustyny, siostra Faustyna, mała zachrystia, w której urzędował ojciec Osiecki, tu się przebierał, przygotowywał do mszy świętej.
Czesław Osiecki napisał dwadzieścia pamiętników przez cały okres pobytu w Indonezji. Ojciec Osiecki był misjonarzem, który nie rozwlekał kazań, mówił krótko i dosadnie. Nie znosił spóźniania na mszę świętą. Jeśli zaczęła się msza święta, zamykał drzwi i ci, co się spóźnili, już nie weszli do kościoła. Tu jest klimat wybitnie gorący, więc nie ma okien, a są przewiewne ściany. Weronika, najdłużej przebywająca z ojcem Osieckim pomocnica jego, ma sześćdziesiąt dwa lata i prawie chyba z pięćdziesiąt lat spędziła razem z Czesławem Osieckim. W zeszłym roku ojcu Osieckiemu odcięto nogę poniżej kolana. Od tego czasu już nie chodził, mimo że proponowali mu protezy, jakoś nie mógł na to zgodzić i już siedział cały czas, ale msze święte każdego dnia odprawiał na siedząco. To było mieszkanie za y, ołtarzem ojca Czesława Osieckiego. Dosłownie mówił, że łóżko miał, w pamiętnikach czytałem, że łóżko miał dokładnie za Najświętszym Sakramentem. Niestety przełożeni nie zezwalają tam wchodzić, jest zamknięte, klucz zabrany i tu Weronika nie ma dojścia do tego pomieszczenia. Teraz idziemy do kuchni. Nie, nie wszyscy wiedzą, jak skromnie Czesław Osiecki żył. Cały czas na ogrodzie przebywał.
Oh, udah.
Tu jest jadalnia w tym miejscu. Przez te uroczystości zmiany są. Czesław Osiecki bardzo lubił geografię, lubił mapy. Tekst bez mapy mówił, że to nie wszystko, dopiero z mapą. O, jest trochę zamieszania z tymi uroczystościami. Nie ma spokoju. Tu jest, tu jest kuchnia. Teraz można zobaczyć, w jaki sposób przygotowano posiłki. Żadnych wygód. Bez elektryczności. Nie mają tu prądu stałego jeszcze, tylko z agregatu.
Makan. Tu się głównie jadało ryż z kukurydzą. No i czasami kawałek mięska, najczęściej suszonej ryby ugotowanej, czasem pieska albo dzikiego kota, nieraz małpkę. Czesław Osiecki był wegetarianinem, on wiele lat nie jadł mięsa. Północna część Flores, jak mówiłem, to suchy rejon, więc każdą kroplę wody trzeba łapać. I tu wykorzystywało się możliwości z dachów, jak żeby nie miał poznania gołębi. Ojciec Osiecki to rodowity poznaniak z Rataj. Odpowiedzialna za zwierzątka była Weronika. I świnki głównie na sprzedaż, za to coś tam kupowali. A tu się jadło bardzo skromnie. Co to jest w tych uszach u niej? I kaczuszki francuskie. Na początku ojciec Osiecki miał tu takie zagony typu jak w Polsce, ale tu suchy klimat, więc postanowił obsadzić e, ogród
Dia datang berapa lama ya? Bisa dari minggu pasti dia datang.
Dua tiga hari kalau
drzewami użytkowymi, takie jak drzewo tekowe i drzewo mahoniowe.
banyak.
Ini keliling kebun.
Oh,
No i dzisiaj tu już jest wielki las drzew tekowych i mahoniowych. Tak jak mówił w moich poprzednich filmach, będą z tego miliony. Oczywiście rupi. Las mahoniowy. Tu chodziliśmy, ojciec Osiecki mówił, stoją jak żołnierze w szeregu i dzisiaj piękne drzewa wyrosły. Tych drzew nie było, to już wyrosły za ojca Czesława, który tu posadził je.
durian, durian.
Tu była dolina wśród dwóch wzgórz. Mimo że Weronika straciła Czesława Osieckiego yy, prawie jak ojca, bo przecież z nim przebywała od małego, to się zachowuje tak, jakby nic się nie stało.
Oh, Pat. Oh, ja. Oh, Pater Tadeus mau ke Roe lagi?
Jest pełna radości.
Oh, di Roe?
Zawsze jak jestem drugi raz, to przywożę zdjęcia, które wcześniej robiłem i filmy. Sprawia to wielką radość dla tych ludzi, jak się nie spodziewają tego. To sad owocowy, jambu.
Mango,
Mango tree.
ananasy. Może tu wygląda trochę dziko, ale klimat tego ogrodu jest niesamowity. Pełno ptaszków, jakieś eksperymenty z sukulentami, papaje, kukurydza, dyniowate, jakieś ogórki, może arbuzy. Tu na zapleczu kościółka mieszkał Czesław Osiecki. Ścieżka ojca Osieckiego swojego pokoiku. Jestem pesymistycznych myśli. Z tymi ludźmi się nie da utrzymać tego ogrodu na tym poziomie, co żył ojciec Osiecki. Tu jest dużo pracy. Może kaplica zostanie, ale resztę wszystko zniknie. Drzewa wytną, kwiaty nikt nie, kwiaty nikt nie będzie dbał. Teraz młodzi misjonarze i księża już nie mają tej werwy, co kiedyś, starej daty. Będzie grobowiec ojca Czesława. Ostatnie lata życia ojciec Osiecki przeznaczył praktycznie na szerzenie kultu miłosierdzia Bożego w Indonezji. Jeździł na wyspę Jawę, do tych dużych miast, Surabaya, Bogor, Dżakarta i tam kult ten szerzył wśród katolików. Nie ma już gospodarza, więc nikt nie będzie pilnował tego wszystkiego, a Weronika, choć jest pracowita, nie utrzyma tego sama. Jak nie będzie miała pomocy, to nie ma szans, wszystko się rozsypie. Ojciec Osiecki niezwykle kochał kwiaty. Nawet z Jawy, gdzie tylko co zobaczył nowego, to sprowadzał. Na koniec jemy lunch i pojedziemy z powrotem do Bajawy.
Itu sementara makan. Ini di sana Ome dia sementara.
Itu bukan sering memang
Tu ostatni czasy Osiecki Czesław jadał. Jego miejsce było tutaj. Wszyscy razem zawsze jedli i to samo. Z tym, że Czesław Osiecki nie jadał mięsa. Jak był rosołek, to tylko rosołek, a mięsko odkładał. Najczęściej się jada tutaj jajko, sałatka zrobiona z liści kasawy, kwiatów papai i marchewki. Kwiaty papai tutaj są takie żółte. Nie, to nie wiem, czy widać papaja.
Taman nasi.
Papaya leaves. Kwiatki papai jako dodatek do sałatki. O, like it you. Ojej, ojej, oj.
Ah, tidak.
As mama.
Ah.
<laughs>
Itu yang kami cari ini tutupan kamera.
Oh, dia pernah datang ke sini.
Tiga kali.
Sudah dua kali, ini kali ketiga. Jadi dia tahu semua.
Opuszczam ogród Czesława Osieckiego.
Saya selalu lihat ini, itu tadi marah karena memang dia tahu.
Dia mah. Ya.
Memang terbaik
Mam nadzieję, że wszystko jakoś tu się ułoży. Jacyś przełożeni będą nad tym ogrodem czuwać,
Ya Om.
bo jeśli nie, to wszystko upadnie. Po kilku godzinach pobytu w ogrodzie wracamy do Bajawy. Jeszcze odwiedzimy po drodze Tadeusza Grucę, kolegę i rówieśnika misjonarza w Roe.